Iwono i Tomaszu, może czasem nie trzeba mówić o tej miłości. Wystarczy, że nasze życie będzie pokazywało, że jest się dobrym, życzliwym, kochającym dla drugiego człowieka. To już będzie widać, chociaż mówcie sobie o tej swojej miłości, zapewniajcie o niej. Niech ten czas waszej radości, waszego zawierzenia Panu Bogu ciągle będzie żywy i wzrasta was, by to, co dobre, piękne, było waszym udziałem przez całe wasze życie, a Pan Bóg niech wam zawsze błogosławi i dodaje siły w różnych trudnościach, przeciwnościach. Amen.